Na żywo na YouTubie?
Nie, to już. Dzisiaj nie, to już.
W tym roku górna warga, a w tamtym roku kurwa ten, lewa ten, powieka, nie? Tak jakby kurwa ten, tak jakby się dwa razy się
Trener! To nie było mierzone, on sam zdziwiony!
Przypadek czy strzał?
Pierwsza, pierwsza!
Lewa!
Jedź, jedź! Piła!
Łatwo,
Łatwo, panowie!
Dlaczego panikujemy?
Panikujemy za bardzo, panowie.
Zarek jest!
Tadek! Tadek! Tadek do środka, Iwan na skrzydło. Na trzech
Rafał, na następny mecz mu czerwoną załatw, żeby się bardziej odznaczało.
Zamiast tych piłku to kurwa panika!
Będzie szybszy od razu. Ale będzie czerwono, będzie szybszy od razu.
Spokojnie gramy, spokojnie.
Do lewej swojego!
Kurwa, chcesz, żeby ci piłkę zagrać, kurwa, chłopak ci No to masz od razu. Dobra, cicho, jest po akcji, wracaj na swoje.
Super było tam.
Ziemią, ziemią!
Batka!
Whiskas! Za wysoko!
Co wy robicie?
Co mówiłem o asekuracji?
Wyście kurwa już wygrali ludzie?
Musicie to obliczać. Jedno podanie prostopadłe, kurwa, i jest 1 na 1.
Ja pierdolę. Nie, Krzysiek! Krzysiek, zaraz ty się zmienisz i to będzie stoperem, ty się
Iwan, siednijcie na nich bardziej.
Patrz, daj jeszcze raz.
Daj, kurwa,
Brawo, brawo,
No
No wejdź, pole karne, Judę!
Ja pierdolę, patrz, kurwa. Daj mi jego chuj strzelił, kurwa, sam bramkę strzela.
Panowie, gramy, gramy! Chuj, wybijasz piłkę, co? Tyle, no ale coś mówię?
W ogóle ustawione zostało.
Kurwa, Kamil po co? Kamil, nie!
Środek, środek!
Arek, Arek!
Arek, idź tam, Arek, idź tam, Arek, idź!
Dawaj to! Panowie!
Łukasz, uważaj! Dokładnie.
A teraz!
Jebał mu się, kurwa mać! Dawaj, prezes! Daj tu tamteczkę!
Jeszcze
Nie no, ale sędzia nie wolno, to co polepo?
Cicho, no kartki dają. Później by się nie odzywali, tam kartki dostaną zaraz.
Brawo! Krystian!
Cicho, teraz ty wiek.
Panie sędzio, ale za co to kurwa?
Jak można z boiska zejść? Ale jak można? No co ja? Pierwszy dzień piłkę gra?
Ja takiego już nie było.
Poszedł po nóż czy po co?
Tego jeszcze nie grali.
Gramy, gramy swoje dalej!
Za durnotę piłkę, za durnotę i tyle.
No dobra, karnego dał, ale po co się odzywa? Nie wiem, co się. No jak myśli się tak.
Tu dzieci chodzą.
Weź tę piłkę grać.
Jedziesz!
Kurwa, teraz nie widziałeś spalonego, nie? W dupę złapał, kurwa.
Cicho, bo zaraz dostaję kartkę za jeszcze jedną. O już, już. Fajnie, zaraz dostaję żółtą. Jeszcze czerwony. O, jeszcze patrz, patrz, patrz.
Pani sędzio! Pani sędzio!
Tak, do pana.
Dobra, uspokój się.
No to już trzeba zapisać! Już trzeba zapisać! Panie sędzio!
A za co mi pan tę kartkę dał?
Za wychodzenie ze strefy, krytykę i wulgarne słownictwo, proszę pana.
Ja nie wychodzę.
Wulgarne, tyle, wystarczy, wystarczy.
Powiedziałem do sędziego, powiedziałem tylko do sędziego, żeby nie tego słownego. On źle rozmawia.
Między innymi tam była słowo K.
Nie.
Proszę wyjść ze strefy, tyle, skończyliśmy, proszę pana.
Dobra.
Telewizja wszystko nagranie.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. I zobaczymy, kto teraz wygra sprawę.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, zobaczymy. Na pewno tam pójdę. No.
Czekam na pana.
Już, do widzenia. Ja jestem panie sędzio.
Prezes Kwiatek.
A po modlitwie kto będzie?
Będziemy pana wzywać, proszę się nie martwić.
Na pewno, tak, pewno. Ja będę stamtąd latał tu, pewnie. Jakie jeszcze ma pan zachciankę?
Już nie mam żadnych. Tyle, tyle, żeby pan opuścił strefę.
Na pewno. Ja jestem tym.
Wystarczy. Okej.
Piłką, Sedli, piłką! Piłką! Tak jest!
Nie wiem.
Piłka, Tomek, piłka! Słuchajcie, nie napalajcie się na bramkę.
Jest! Kurwa, bramka!
Idź, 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 idź!
Parę słów o meczu wygranym.
Więc tak, chciałem przede wszystkim podziękować swoim chłopakom za walkę, za zaangażowanie, no i za dobry wynik. Wprawdzie nie spodziewałem się takiego aż wyniku. Myślałem, że zespół z Sośnicy troszeczkę wyżej postawi nam poprzeczkę, natomiast stało się jak się stało. Strzeliliśmy 8 bramek, mimo tego, że straciliśmy dwie. Z tych dwóch bramek nie jestem zadowolony, które żeśmy stracili, bo straciliśmy po błędach, zresztą tak jak w innych meczach. Nie wiem, jak inne wyniki się ułożyły w tej lidze. My po prostu dla nas to był bardzo ważny mecz, który może zadecydować o tym, czy się utrzymamy, czy się nie utrzymamy. Wprawdzie zostało jeszcze 3 kolejki i będziemy się starać robić wszystko, żeby po prostu zrealizować swój cel, którym jest przede wszystkim utrzymanie w A-klasie. W sytuacji, które stworzyliśmy, można było się pokusić o wynik jeszcze wyższy. Wstąpiło takie troszeczkę rozluźnienie. Myślę, że gdyby wynik był bardziej na styku, to te sytuacje, które stwarzaliśmy, a nie wykorzystaliśmy, to gdyby był wynik bardziej na styku, to myślę, że to mogło się skończyć troszeczkę inaczej. Wkradł się w zespół taki hura optymizm już, zrobił to wszystko ten wysoki wynik i chwała chłopakom za to, że po prostu zwyciężyli i zdobyli te 3 punkty. Dziękuję.
Dobrze.